Pochwalony Jezus Chrystus, gorąco Was witam. Drugi dzień świąt. Jesteśmy w klimacie kolęd, jesteśmy w klimacie choinki, światełek i w tym wszystkim uczestniczymy też w Eucharystii. Karmimy się Chrystusem. Podnieś oczy do góry, obudź serce. Powiedz: Panie, wypełniaj mnie, chcę być razem z Tobą. Dzisiaj jest męczeństwo świętego Szczepana. Posłuchajmy dziejów apostolskich, które o tym opowiadają. A oni podnieśli wielki krzyk, zatkali sobie uszy i rzucili się na Szczepana wszyscy razem. Wyrzucili go poza miasto i kamienowali, a świadkowie złożyli swe szaty u stóp młodzieńca zwanego Szawłem. Dramatyczne połączenie narodzin i śmierci. Pierwszy męczennik i narodziny Zbawiciela. Łaska, piękno i trud połączone ze sobą. Tak wygląda nasze życie. Jeżeli żyjemy w Bogu, jeżeli żyjemy świadomie, to nie ma życia łatwego. Jest połączenie piękna i trudu. Obecność Boża, która nas całych wypełnia, i codzienne zmagania, które przeżywamy bardzo świadomie, bo chcemy w nich być święci, mocą Bożą. Chcemy przeżywać je, żeby rozpoznawać Jezusa i być Jego uczniem i uczennicą. I to jest nasz trud, to są nasze zmagania. Dzisiaj Ewangelia, Słowo Boże zaprasza nas, żebyśmy zobaczyli dar trudu. Jeżeli przyjmujesz dar trudu, to staje się on lekki w Chrystusie. Duch Święty nas w tym prowadzi i jednoczy z Bogiem. I o to chodzi w Bożym Narodzeniu, bo Maryja i Józef tak to przeżywali. To był dar trudu, ubogacający, przemieniający, wypełniający ich całkowicie. Ale trud od początku do końca, ufanie Panu Bogu, zmaganie się. Popatrz dzisiaj na swoje życie jako połączenie trudu i piękna, Ducha Świętego i bólu, którego doświadczamy. Święta są właśnie takim doświadczeniem. Jest wiele samotności. To moment, kiedy jest najwięcej samobójstw, a jednocześnie najwięcej życzeń, najwięcej wspólnego rodzinnego przebywania. Dar trudu, przeżywany w Bogu, jest lekki. Niech Duch Święty nas, nas prowadzi, niech nas teraz umacnia, błogosławi, tak żebyśmy byli wypełnieni, przyjmując dar naszego trudu życiowego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego świętowania. Niech serca Wasze płoną w mocy Bożej. Poniżej możemy kliknąć i pomodlić się kolędą razem z Mocnymi w Duchu. Bóg się rodzi. Do zobaczenia.